Odcinku z Brawl Stars, a dzisiaj powiem wam skiny, które według mnie powinny być droższe. Czyli skiny, które według mnie mają nieodpowiednią cenę, bo są dla mnie zbyt tanie. Czyli, że dobrze, że są jakby tanie, ale no okej, no to lecimy, bo pierwszy skin, jakiego bym chciał wam pokazać, no to pokażę go tylko po odebraniu kredytów. I pierwszy skin, którego bardzo bym chciał wam powiedzieć, to jest pewien skin do Asha. Możecie się już domyślać, który. Mówię tutaj o Krampusie, o Krampus Ash. Dlaczego Krampus Ash? Wszystko pokazuję na arenie treningowej. Według mnie, według mnie ten skin ma nieodpowiednią cenę, bo mi się ten skin strasznie podoba. I no jest jedynym skinem do Asha, a tak samo jak z, tak samo jak było z Hankiem, to dostaliśmy takiego skina za sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. A tutaj możemy dostać nawet tak mocno ulepszony atak i dali, i twórcy dali mu tylko i wyłącznie siedemdziesiąt dziewięć gemów, jak według mnie to jest za mało. I ten skin powinien według mnie kosztować sto czterdzieści dziewięć gemów, no bo okej, no chyba teraz to się zgodzicie, no żeby nie przesadzali, no ale myślę, że jakby go bardziej ulepszyli, to mógłby nawet za trzysta gemów być, ale no, przy, ale trzeba przyznać, że ataki i ult ma bardzo piękny i w grze też się bardzo ładnie według mnie prezentuje. Kolejny skin to jest, poczekajcie, bo ja, yy, ja, yy, poczekajcie, ja, a, dobra, dobra, dobra. Tutaj wiele z was może się ze mną nie zgodzić, lecz, a, przepraszam do, do wiele z tutaj może się nie zgodzić, ale Surge według mnie, Kraken Surge, ten skin, którego posiadam, według mnie powinien kosztować sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Dlaczego tak? No, no trzeba przyznać, że ten skin jest bardzo, że może ataków nie ma jakiś super, ale jego atak i ult, no mi się mega podobają. A jeszcze po swoich wzmocnieniach jest dużo fajniejszy. No zobaczcie, teraz tym kapeluszem, no to mega kozacko to wygląda. Też jestem taki troszkę, też jak to z tym Krampusem Ashem, mógłby kosztować trochę więcej i sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów to według mnie byłaby taka odpowiednia cena, bo wcale nie wygląda, jakby miał kosztować sto czterdzieści dziewięć gemów, a sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Więc według mnie ten skin powinien być droższy niż w tą cenę, którą teraz posiada. Dlatego, że no zobaczcie, ma taką fajną kotwiczkę, no po prostu taki jakby miecz. Według mnie inne skiny, inne skiny do Surge'a nie zbliżają się tak mocno jak ten, no. Okej, ulta może jakiegoś super nie ma, a tak może też nie jakiś super nie ma, ale chodzi mi, że on wcale nie wygląda jak skin za sto czterdzieści dziewięć gemów, tylko no jak na przykład za sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, więc według mnie twórcy powinni podwiększyć go do sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Według mnie tak. Taka by była dla niego dobra cena. Jeśli się nie mylę, no to poszukajmy. O, dobra. Stonks Pam. Dlaczego Stonks Pam? No, sami trzeba przyznać, że może nie różni się jakoś dobrze od zwykłej Pam, Pam, ale taki pomysł zasługuje na bycie troszkę drożej. No, okej, a taki ma... A taki według mnie ma cudne. No po prostu strzela takimi strzałkami i one są zielone. I bardzo piękny kolor to jest. Oczywiście też zrobię odcinek z mówienia tańszych skinów, które według mnie powinny być tańsze. No, według mnie to jest, to jest piękny skin i zasługuje na sto czterdzieści dziewięć gemów, albo jakby dodali powiedzmy dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, to myślę, jakby dodali taką cenę dla jakichś skinów, to myślę, że on by mógł tyle kosztować, ale na razie mamy tylko to, więc według mnie ten skin powinien kosztować sto, sto czterdzieści dziewięć gemów, no bo może ult mu się nie wyróżnia, może nie wygląda ładnie w grze, lecz te elementy są totalnie zmienione niż u zwykłej Pam, no. Sami zobaczcie, na przykład zwykła Pam wygląda tak, a Stonks Pam wygląda tak i samym powiem, kiedyś kupię Stonks Pam. Powiem, że kupię kiedyś Stonks Pam. A kolejny skin, którego chciałbym powiedzieć, to... Sorry, coś dzięki w tle, to słuchajcie, jest... No czekajcie, bo ja też szukam ich, bo nie wszystkich tak sobie dobrze przemyślałem. Dobra, dobra, poczekajcie. Sorry za dźwięki w tle. Eee... Dobra, dobra, no to już nie będę ten. Ząb Bibi. Dlaczego Ząb Bibi?
Ja może ten skin jest bardzo ładny, bo wymienia się, bo wiele sobie zmienił u zwykłej Bibi, no bo zwykła Bibi no nie wygląda tak bardzo kozacko jak ten skin, który no ma naprawdę taki halloweenowy motyw, a jeszcze ta guma, jaka w ogóle nie Brawl Starsowa jest ta guma, jakby to w ogóle był ult z nie tej gry według mnie, bo jest bardzo, ale to bardzo realistyczny i wydaje mi się, że oni coś zmienili tego ulta, bo ten ult tak nie wyglądał, on mi się tak wydaje, on był taki chyba mniej, taki bardziej efektowny i dlatego chyba za ten ult i za ten atak, no ten ult, no daje mu tyle punktów według mnie, że mógłby kosztować sto czterdzieści dziewięć gemów ten skin. No jakie punkty, no takie ja tak sobie tak liczę, które, które skiny mają jakie ten punkty czy coś. Tylko mnie ten skin, no w grze no nie prezentuje się ładnie, ale ma bardzo fajne, dobrane kolorki do zombiaka. No po prostu jak na zombiaka to ma bardzo ładnie dobrane kolorki. Jak taki, no taki zombie, taki, taki jakby to powiedzieć, jakby taki zombie, tylko że w jakimś klubie albo jakaś ro, albo w jakiejś kapeli taki zombie by grał. To bardzo, bardzo fajnie, że Supercell zrobiło taki, takiego no naprawdę zombiaka, no. A wy napiszcie, a wy możecie napisać w komen, a wy możecie napisać w komentarzu, jaki według was skin powinien być droższy lub tańszy. W Shelly coś miałem. Okej, już mam. Rycerz jednoro... A dobra, to, to, to do, do innego odcinka. A, dobra, słuchajcie, jednak skończyło mi się. I niestety, no nie, nie mam jakichś takich skinów, które mogłyby podrożeć. Więc zostawcie łapkę w gó- zostawcie łapkę w górę z Pikasonkiem i baba. A, i od razu też mówię przed końcem tego filmiku, że może wrzucę jeszcze dzisiaj odcinek z T D, ale chyba nie.